Little girl on the side. When the sun goes up, when the sun goes down. It's been six days now with insomnia. Try to touch.
Pokażę Wam dzisiaj osobę, która wygrała konkursik na pięćdziesiąt grafów. E, ale zanim, zanim e, dowiecie się, kto to był, upewnijcie się, że subskrybujecie mój kanał razem z dzwoneczkiem. A jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie razem z dzwoneczkiem. Oraz zostawcie e, łapkę w górę pod filmikiem. Teraz przechodzimy do odcineczka, ale najpierw muszę się zalogować, bo się musiałam zalogować, bo miałam lagi. Dobra, teraz się loguję. Hmm. Wrócę do was, jak się zaloguję. O, już muszę. Dobra, już się zalogowało. O, w ogóle jest ta osóbka. Dobra, już to będziemy robić. To pokażemy. Ale dostałam... Boże, prezent dostałam. Czy to M S P będzie współpracować? Aj, trzeba się wylogowywać. O Boże. No dobra. I się zaloguję i wracam do was. Dobrze, zobaczmy prezent. Już się zalogowałam. Zobaczmy prezent. Bardzo dziękuję za prezent. Dziękuję bardzo za rzecz. Dobra. I teraz wam pokażę, kto to a jest. W ogóle sobie odbierzemy tutaj rzeczy. Wygrywa to. Najpierw sobie odbierzemy, a później wam pokażę. Jak mi się załaduje. O, gdzie to jest niby? O Boże, lagi. Będzie druga tego część, bo to, to mi nie, nie wejdzie. I nagram to na telefonie, bo teraz na tablecie nagram. Bo to mi współpracować nie chcę, jeszcze spróbuję. Wiecie co, spróbuję teraz, bo jak nie to... Jest, dobra. I wygrywa ona. Ale myślę, że sobie, że nie ma to pięćdziesięciu. trzydzieści jeden, ale ona dała mi jeszcze pozdra. A za jedno pozdro to było dziesięć jakby tych grafów. Ja tak sobie, tak sobie wymyśliłam i ona wygrała. I dam jej... Dam jej coś z listy życzeń.
Dobra. O Boże, te lagi. Pozdrawiam cię serdecznie. W ogóle, bo obiecałam mi, że będzie pozdrowienie na odcinku. Kto wygra? Pozdrowienie na odcinku, coś z listy życzeń lub prezent. A no i nie pamiętam co jeszcze. I graf. Ale grafa i tutaj nie mogę dać, bo dałam niedawno innej osobie mojej. No i dam jej z innego konta. W ogóle bardzo ładnie tutaj możesz ładnie wyglądać. Pozdrawiam cię jeszcze raz bardzo serdecznie i dobra. Ok, i lista życzeń. I to i kupię. Tak, czy chcesz kupić Dane Gun i podarować? Tak. Dobra. I teraz... A wiesz co? Jak nie dodałaś na tym innym koncie z moją koleżanką, to ja ci dam jeszcze pozdro. Hmm. Dobra, leci tego grafik oraz pozdrko. Mm, mm, mm. Czemu ja nie mogę to zrobić? O Boże. Tak. Jakiś lag był. Dobra. Nie. Nie zgłaszajcie jej. Jakoś tego nie... Boże, lagi. To nie bry... To Boże. Okej, loguję się. Bo lagi były straszne. Dobra. Zobaczmy wiadomości. Eee... Okej. Chciałam powiedzieć, będzie kolejny konkursik do stu grafków. I powiem zasady. Jeszcze wam je piszę pod filmikiem. Um, będą normalne grafy, jeden graf to jeden graf. Poza to jest dziesięć grafów. Um, poza to jest dziesięć grafów, a to doładowanie do V I P to jest sto grafów.
I jakiś fajny prezent. Zależy jaki. Na przykład nie namawiam was do dawania tego jakichś rzeczy pixel i takich innych. Ale jak tego będzie, ta rzecz, no jak dacie, to ja tego. Na przykład coś z kolekcji drip, pixel czy coś, to zaliczę to jako pięćdziesiąt punktów. No, a taki normalny prezent to pięć grafów. Dobra, ja to zapiszę pod filmikiem i żegnam was, miłego dnia i pozdrawiam jeszcze raz tą osóbkę. I pa pa!